Z Pana wypowiedzi na temat banków spółdzielczych wynika, że w ocenie Komisji Nadzoru Finansowego sytuacja w sektorze bardzo się poprawiła. W zasadzie KNF nie ma większych zastrzeżeń do banków spółdzielczych.
Sytuacja istotnie poprawiła się w sektorze banków spółdzielczych w zakresie rentowności przede wszystkim, ale też poziomu wyrezerwowania i nawet jakości portfela kredytowego, ale to nie oznacza, że nie mamy zastrzeżeń czy nie mamy uwag dotyczących działalności sektora obecnie i dotyczącej również sposobu przygotowania się przez sektor do wyzwań, które niewątpliwie nastąpią. Jednym z tych wyzwań jest na przykład istotna trudność, jaką doświadcza część podmiotów sektora w zakresie pozyskania dobrego nowego kredytobiorcy.
Ale też chyba zagrożeniem dla banków spółdzielczych, także dla banków komercyjnych, ale być może dla banków spółdzielczych większym, jest to, że stopy procentowe jednak wkrótce spadną i te dobre wyniki finansowe banków spółdzielczych mogą zgoła inaczej wyglądać za chwilę.
Dokładnie tak. Na dzisiaj uwarunkowania rynkowe są tego typu, że banki głównie dzięki wysokim stopom wypracowują bardzo wysoki wynik finansowy, no ale to nie jest też bez ryzyka. Tak? Ryzyko stopy procentowej w podmiotach naszego sektora jest na relatywnie wysokim poziomie i jednym z naszych zadań jest też oddziaływanie na sektor takie, żeby tworzony był wymóg kapitałowy na ryzyko stopy procentowej, aby banki jednak w możliwie najlepszy sposób przygotowały się do niewątpliwej zmiany, która nie wiemy kiedy, ale kiedyś nastąpi, tych warunków rynkowych.
W Pana wystąpieniu zwróciłem uwagę na to, że mówi Pan, co może te mniejsze banki spółdzielcze w zrzeszeniach nie zadowolić. Propozycja taka, żeby część zysków banków spółdzielczych pozostawała w banku zrzeszającym automatycznie, żeby bank zrzeszający nie musiał gdyby prosić banki spółdzielcze, żeby przekazywały środki na pewne służące wspólnym celom działania.
Tak, szanowni państwo, banki zrzeszające czeka w najbliższym czasie mnóstwo różnego rodzaju wyzwań związanych z dokonującą się w sektorze banków spółdzielczych i moim zdaniem nieuniknioną integracją funkcji, na co są potrzebne odpowiednie środki. Mówię tutaj chociażby o kwestiach związanych z rozporządzeniem DORA, o kwestiach związanych z rozporządzeniem z ZSG. Tak? Banki zrzeszające nie mogą za każdym razem, kiedy potrzebują środków na prowadzenie działalności na rzecz zrzeszenia, zabiegać o wysokopłatny kapitał. Powinny mieć odpowiednią część wyniku finansowego wypracowywanego przez sektor do własnej dyspozycji w postaci przyzwoitego wyniku finansowego i przyzwoitej rentowności.
Mówi Pan także o przyszłości banków spółdzielczych, o tym, na czym powinny się skoncentrować.
Może pan przypomnieć?
Mówiłem o kilku rzeczach. Jedną z takich najważniejszych dla nas, choć być może troszkę wykraczających poza nasz bezpośredni mandat, ale no związanych ściśle z funkcjonowaniem, z jakością funkcjonowania organów w bankach, jest ułożenie kwestii związanych ze współpracami organów banków spółdzielczych między sobą i kwestie związane również ze współpracą z udziałowcami. To jest cały zakres zadań, przed rozwiązaniem których sektor stoi. Celem naszych działań jest też to, aby awarii w obszarze ładu korporacyjnego, takie jakie doświadczaliśmy w niektórych podmiotach, aby ich nie było. A warunkiem, czy jednym z uwarunkowań niezbędnych do takiego osiągnięcia stanu bez awarii, jeżeli chodzi o ten obszar, jest niewątpliwie bardziej ścisłe związanie udziałowców z bankiem spółdzielczym. Również poprzez zwiększenie wartości udziałowej, wartości jednostki udziałowej czy wypłatę dywidendy.
No ale z dywidendą, co też pamiętam z pana wystąpienia, jeżeli chodzi o banki spółdzielcze, są pewne problemy, bo czasami jest tak, że udziałowcy banków spółdzielczych po 15 latach, kiedy nie otrzymywali wypłaty dywidendy, nagle szukają sposobów, żeby tę dywidendę wydusić.
Tak jest. To jest często efekt tego, że udziałowcy czuli się zapomniani przez bank spółdzielczy przez długie lata. Już nie wnikam w to, że często była potrzeba budowania tych funduszy własnych na odpowiednim poziomie. Ale dzisiaj fundusze własne kształtują się na takim poziomie w bankach spółdzielczych, że podmioty te mogą sobie pozwolić na wypłatę dywidendy w pewnej wysokości udziałowcom banków, swoim udziałowcom, ewentualnie jeśli nie chcą tego robić, to mają taką opcję jak dopisanie części wypracowanego zysku do funduszy własnych, zwiększenie wartości jednostki udziałowej w bankach. Wtedy środki pozostają w banku, są wykazywane w rachunku funduszy własnych, a udziałowiec ma wartość swojego udziału odpowiednio zwiększoną. Ważne jest i też przestrzegaliśmy sektor w tym aspekcie, żeby jednak te roszczenia nie były realizowane w stopniu nadmiernym. Wydaje nam się, że wskaźnik ROE netto jako poziom docelowej takiej dywidendy wypłacanej przez bank spółdzielczy czy dopisywania określonej wartości do udziału jest poziomem adekwatnym i uczciwym zarówno dla banków, jak i dla ich właścicieli.
Mówił pan też o tym, że banki spółdzielcze przemyślały kwestię swojej tożsamości. Jak to należy rozumieć?
Jesteśmy w sytuacji, że nie do końca dzisiaj i nie w każdym przypadku wiemy, do kogo bank spółdzielczy należy. Niby jest własnością udziałowców, którzy często nie wykazują żadnego zainteresowania działalnością banku. Również i z tego powodu nie uczestniczą w funkcjonowaniu jego organów, nie są aktywni w grupach członkowskich, na walnych zgromadzeniach, nie uczestniczą w żaden sposób w życiu banku. W związku z czym nie bardzo wiadomo, czyj ten bank w gruncie rzeczy jest i na rzecz kogo powinien pracować. Wydaje mi się jednak, że rzeczą kluczową na przyszłość jest odbudowa relacji z udziałowcami, jest pozyskanie nowych udziałowców z pokoleń młodszych niż rekrutują się obecnie udziałowcy banków spółdzielczych. Również poprzez oferowanie im usług na odpowiednim technicznie atrakcyjnym poziomie, poprzez współpracę pomiędzy podmiotami. To pozwoli określić jakąś grupę docelową, maksymalnie, optymalnie dużą osób zainteresowanych działalnością banków spółdzielczych i pozwoli utrzymać to, co było ich zawsze mocną stroną przez wszystkie lata funkcjonowania, to znaczy związki ze społecznością lokalną, realizowanie funkcji społecznych.